Dzień dobry, briefing wideo do maklerskiego TMS Brokers, wtorek, 18 października. Ja nazywam się Konrad Białas. Zapraszam do dzisiejszej analizy. Ostatnie 24 godziny nie przyniosły jakichś większych zmian na głównych parach walutowych. Widzimy cofnięcie dolara, co jednak należy odbierać wyłącznie jako techniczne odreagowanie silnej postawy z poprzedniego tygodnia. Dane ze Stanów wczoraj może były słabsze od oczekiwań, ale to nie były publikacje, które w jakiś sposób mocniej zmieniają postrzeganie fundamentów dla dolara, czyli ani indeks New York Empire State, który był słabszy od prognoz, ani dosyć ślamazarny wzrost produkcji przemysłowej. To nie są pozycje, które w jakiś sposób mogą zaburzyć ścieżkę podwyżek stóp procentowych Fed. Tutaj rynek cały czas zakłada, że grudzień jest tym prawdopodobnym terminem, no ale na razie brakuje świeżych impulsów, żeby dolara dalej umacniać, więc mieliśmy techniczne odreagowanie, to na eurodolarze dobrze widać po tych mocnych spadkach z ubiegłego tygodnia, wczorajsze odbicie, nieudana próba zejścia poniżej 1,0950, no ale już w okolice 10,30 były wykorzystywane jako pierwsze nieśmiałe próby do powrotu sprzedających. Po prostu rynek czeka na lepsze poziomy do sprzedaży. Kluczowe wsparcie jest w okolicach 10,50. Tutaj może się rozegrać mocniejsza walka, jeżeli mielibyśmy jakieś impulsy pro-eurowe. Gdyby miały się takie pojawić, to bardziej byłyby związane z czwartkową decyzją ECB, co jednak naszym zdaniem jest mało prawdopodobne, nie jest naszym bazowym scenariuszem. Także gdyby te ryzyka wszystkie zniknęły, no to druga część tygodnia może znowu przynieść powrót do sprzedaży eurodolara. Na razie jednak jesteśmy zamknięci w range'u 10,50 od góry, 9,50 od dołu i wątpliwe, aby dzisiejszy handel cokolwiek tutaj zmienił. Na dolar jenie podobnie, tu na wykresie 4-godzinowym mieliśmy w poniedziałek spędzony na odejściu na niższe poziomy, nieudane przebicie w ubiegłym tygodniu 104,50, ale już w okolicach 103,70 rynek wyczerpał swoje możliwości do cofnięcia. Dzisiaj znowu wracamy pod 104, także ten trójkąt w jakimś sensie z jednej strony jest ograniczony tą linią trendu krótkoterminowego wzrostowego, z drugiej opór zaczynający się od 104,30. No to wszystko w jakiś sposób nam tutaj ogranicza systematycznie te ruchy, więc czekamy na wybicie. No jeżeli powróci pozytywny sentyment i będzie mocniejsze wsparcie dolara, no to to wybicie będzie w górę. Jakimś takim czynnikiem ryzyka może być dziś w nocy publikacja danych o PKB z Chin. Jeżeli potwierdzi się odczyt na poziomie 6,7 lub wyższy, no to da to ulgę dla kupujących dolar jena. Jeżeli znów dane będą słabsze, no to pogarszający się sentyment będzie tutaj wpływał na to, żeby dolar jen szedł na dół, no ale podobnie jak w przypadku euro-dolara, czynniki są dalej niż za kilkanaście godzin, także w międzyczasie raczej flauta.
Dalej funt i tutaj też bez większych zmian, przede wszystkim w jakimś sensie wykrystalizował nam się trend boczny z ograniczeniem od dołu w okolicach 1,21. Kilka prób zejścia w okolice tego poziomu, ostatnia jeszcze wczoraj, ale też nieudana, więc mamy odbicie bardziej na frustracji krótkoterminowego kapitału spekulacyjnego, który sprzedawał funta gdzieś w tych poziomach, czy tutaj licząc, że jednak przebijemy się niżej, brak tego ruchu wynosi nas w górę. 1,2270 jest pierwszą jakby linią obrony, natomiast w dłuższym horyzoncie trzeba patrzeć, że kapitał nie będzie rezygnował ze sprzedaży funta, nadal to otoczenie polityczne i dyskusje na temat twardego Brexitu będą tym czynnikiem, które będą działać negatywnie na funta, natomiast z takimi większymi pozycjami, z grubszymi trade'ami rynek będzie czekał do powrotu w okolicy 1,24, 1,2450, czyli te szczyty tuż po tak zwanym flash crashu, który mieliśmy 7 października. Dzisiaj dane o inflacji, które były mocno od prognoz, mogą krótkoterminowo przynieść wybicie, choć żeby dotrzeć aż do 1,24, to danym się raczej to nie uda. Także raczej tendencja do odbicia do górnego ograniczenia bandy w jakimś takim dryfie stopniowym na wyższe poziomy, natomiast kompletnie to nie zmienia szerszego wydźwięku funta, który cały czas pozostaje pod presją sprzedających. I wreszcie złoty. Wczoraj lekka presja na rynkach finansowych, osłabienie walut rynków wschodzących przycisnęły złotego. Znaleźliśmy się chwilowo nawet w okolicach 33,50, ale dosyć szybko zostało to wygaszone, co świadczy, że nie było jakby jakichś wewnętrznych, bezpośrednich czynników sprzedaży złotego, bardziej tutaj przetasowania związane ogólnie z rynkami wschodzącymi. Dzisiaj sytuacja w jakimś sensie wróciła do normy w okolicach 4,31, 4,3150. Na ten moment no widać, że nie ma na tyle generalnie pozytywnego sentymentu, aby dać dodatkowe wsparcie dla złotego, także chwilowo możemy pozostać powyżej 4,30 z dużą wrażliwością na jakieś potencjalne zagrożenia dla sentymentu. Czyli ponownie wspomnę tutaj dane z Chin. Gdyby wypadły gorzej od prognoz, no to taki, powiedzmy, wiatr pesymizmu przewieje się przez rynki wschodzące i złoty na pewno to odczuje, żeby znaleźć się w okolicach 4,34, 4,35, natomiast bez tego, no to tutaj bez większych rewelacji flauta bliżej 4,30, który jest w tym momencie takim fundamentalnym punktem odniesienia dla eurozłotego, patrząc z punktu widzenia czy to czynników zewnętrznych, czy czynników wewnętrznych.
I kalendarz. Wspomniana inflacja CPI z Wielkiej Brytanii. Oczekiwany jest wzrost z 0,6 do 0,9, czyli już wstępnie widać wpływ deprecjacji funta dosyć dramatycznej po referendum w sprawie Brexitu. Po południu dane z rynku pracy z Polski bardziej mają znaczenie dla statystyków niż dla rynku walutowego, także nie oczekuję tutaj mocnej reakcji. I później inflacja ze Stanów Zjednoczonych, odbicie z 1,1 do 1,5 to efekt czynników sezonowych, niskiej bazy z września 2015 roku, kiedy ropa zaczęła mocniej tracić na wartości. Także tutaj nie należy oczekiwać, żeby z tego powodu płynęły jakieś silne jastrzębie sygnały dla Fed. To też widać po inflacji bazowej, która praktycznie nie ulega zmianie. Tam dopiero na trzecim miejscu po przecinku pojawiają się jakieś szczegóły. Także gdyby dane się potwierdziły, będą miały szansę zbudować pozytywną bazę dla dolara, natomiast bez tutaj wywołania jakiegoś ultra silnego impulsu, żeby ten rajd dolara miał się zacząć, zanim te ryzyka z najbliższych dni nam znikną. Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro.